Dzień dobry, witam Was, moi drodzy, w kolejnym filmiku i dzisiaj poćwiczymy sobie pamięć oraz utrwalimy nazwy zwierząt. Co nam będzie potrzebne? Potrzebne nam będą obrazki. Tutaj mamy tak, krowę, kota oraz konia. I pod spodem mamy ułożone podobne obrazki. Zadanie polega na tym, że te dolne obrazki zbieramy, przygotowujemy w zależności od tego, jaki poziom trudności chcemy dla dziecka. Może być, mogą być dwa obrazki, mogą być trzy. Zacznijmy od dwóch. Prosimy dziecko, aby przyporządkowało takie same obrazki. Czyli tak, poszukaj krowy, dopasuj i poszukaj kotka, dopasuj. Tak, pozostał nam konik bez pary. Żeby utrudnić zadanie, możemy też dwa obrazki wziąć, powiedzieć dziecku zapamiętaj, tak? Czyli mamy najpierw, zaczynamy zawsze od lewej strony, krowa, kot, zasłaniamy dziecku oczy, odwracamy obrazek i pytamy, co tutaj było? Tak, jeżeli dziecko odpowie kot, odwracamy i mówimy, że, że się udało. Możemy zwiększać liczbę obrazków w zależności od tego, jak dziecku będą szły zadania. W sytuacji, kiedy dziecko jest niewerbalne, możemy dać właśnie też dwa obrazki, powiedzieć, to jest krowa, to jest kot, daj krowę, tak? Z gestem wskazywania. Życzę Wam udanej zabawy i do zobaczenia w kolejnym filmie.